Hej, witajcie z moi łostomili! Piknie wos wito, a przy mikrofonie godo ksiądz Wojciech Pal. Pytōm wos piknie, posłuchejcie, co nōm Kościōł dzisiok daje do ôzwazynio. A przygrywŏ nōm piknie kapela Eśta ze Sopotni. Na dzisiok, moi ôstomili, na tōm 27. niedzielę w ciągu roku mōmy Ewangelijo ôd świyntego Marka z 10. rozdziału. Potym zaś posłuchōmy se ô tym, jako baca psa szkolił, no i na kōniec tyż moje ôzwazanio. Piyknie was zapraszōm, posłuchojmy. Faryzeusze przystąpili do Jezusa, a chcąc go wystawić na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich: Co wam przykazał Mojżesz? Oni rzekli: Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich: Przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną, i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im: Kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. I jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Przynosili mu również dzieci, żeby ich dotknął. Lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: Pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Wicie, szkolił roz baca nowego ôwciara. Przyglōndoł sie temu juhas, co bōł u niego na robocie. No i tak sie przyglōndoł, przyglōndoł, a po paru dniach przyszoł do bacy i padoł mu zniesmacōny: Czymu wy, bacu, sie ś nim bawicie? Przeca wy go musicie wyszkolić, musicie być groźni, hejkać na niego, coby sie wos słuchoł. A wōm sie na zabawę zebrało? Tak ty to widzisz. A mnie sie zdaje, pado baca, że naukę i zabawę trzeba umiejętnie połączyć. Ino cyl, jabo jedno zmierznie, jabo za drugim bydzie sie ckniło, hej.
To jest ciekawe. Z jednej strony ludzie rozmawiają z Jezusem o sprawach dorosłych, o tym, że trudno jest przestrzegać przykazań i mówią, że czasami zachowują się jak dzieci, narzekając, że nie umieją i się burmuszą na Boga. A z drugiej strony nie dostrzegają, że właśnie w postawie dziecka jest odpowiedź. Dziecka, które próbuje, dziecka, które się stara, dziecka, które ufa swojemu rodzicowi czy nauczycielowi i pozwala się prowadzić. Takie dziecko pójdzie z rodzicem za rękę w najciemniejszy las, żeby tylko dojść do celu. Wejdzie za trenerem w największe błoto, żeby tylko się pobawić. Tak warto wchodzić w przestrzeganie przykazań, jak dziecko, a nie dorosły.